Cześć wszystkim. Z tej strony Vitor i Ty. Dzisiaj znowu pakujemy w Robloxie. Dawno tej ostatnio grę tą nagrywałem. W miarę wam się podobała. Deda zaliczyłem, super, nie widzowie. Ostatnio w miarę wam się ta gra podobała. Tam było 7 wyświetleń, widzowie. Stawcie lajka, suba na kanale. Napiszcie w komentarzach, czy gracie właśnie w tą grę Muscle Legends i ile macie siły w tej grze, widzowie. Mamy 6000 siły. Fajnie by było, jakby można było to sprawdzić, kto gra z nami tutaj w tą grę. I taki naprawdę króciuteńki odcinek, widzowie, naprawdę króciuteńki. Bijemy tylko 7000 wielkości i już kończę ten gameplay, widzowie. Bo muszę jechać, widzowie, akurat w realu, nie w Robloxie czy w jakiejś innej grze. Od razu wam nie wrzucę, tylko po czasie. U was to zaraz wrzucę, nie? Ale w realu to będzie po czasie, bo gdzieś to za godzinę, dwie. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć i pozdrawiam was serdecznie. Cześć.